Dzień dobry, witam. No na pewno jesteśmy bardzo szczęśliwi po dzisiejszym spotkaniu, bo tak naprawdę mecz bardzo trudny dla nas, w bardzo trudnych warunkach, na grząskim boisku i tak naprawdę tutaj zespół gospodarzy prowadził grę. My wiedzieliśmy, że będziemy musieli czekać i na swoją jedną, może dwie szanse. Byliśmy cierpliwi, tak naprawdę zostaliśmy za tą walkę nagrodzeni w 92 minucie. Trzeba też dodać, że mieliśmy też naprawdę dużo szczęścia dzisiaj, bo kilkoma świetnymi interwencjami naszego bramkarza Adriana tutaj Wójcickiego byliśmy cały czas w grze i tak naprawdę do końca wierzyliśmy, że jesteśmy w stanie gdzieś tutaj gospodarzy zaskoczyć. To się udało na sam koniec, więc mówię, ja nie jestem niezmiernie szczęśliwy i tutaj mówię wielkie gratulacje i podziękowania dla drużyny za naprawdę dużo serca, dużo charakteru włożone w to spotkanie.
No nie jest łatwo <laughs> taką ocenę zrobić po przegranym meczu, bo tak naprawdę to można powiedzieć, że przez 90 minut mieliśmy przewagę. Mieliśmy kilkanaście sytuacji do strzelenia gola, ale niestety po raz kolejny zawiodła skuteczność i zostaliśmy, można powiedzieć, pokarani na koniec, czyli straciliśmy gola w sytuacji, w której nic nawet tego nie zapowiadało. No nie jest to łatwa sprawa, bo to już myślę, że taki problem jest większy i ciężko jest jakby tutaj już i reagować i powiedzmy pracować z drużyną, która no, moim zdaniem nie gra źle, ale no, niestety przegrywa mecze, a to są dwie różne rzeczy i spokój, który zachowujemy w pracy i powiedzmy sposób, mówię, grania w czasie meczu, no, pokazuje, że ta drużyna no, inaczej jakby wygląda tutaj od piłkarskiej strony, a inaczej wygląda od wyników. I naprawdę myślę, że tutaj musimy się skupić na takim, myślę, że bezwzględnym no, zatrzymaniu tego takiego, myślę, że psychicznego doła i wyjścia z niego i tyle. No, tu nic innego. No, my tutaj nagle na pewno nic tu innego nie możemy zrobić, bo moim zdaniem gra jest dobra i tutaj na pewno trzeba ją poprawiać, bo może być jeszcze lepsza, ale no, większy problem mamy tutaj od strony psychicznej.